Poniedziałek, 27 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie to początek Księgi Jonasza. Pan Bóg powołuje proroka Jonasza po to, żeby poszedł do Niniwy, żeby wzywał to miasto do nawrócenia. Jonasz ucieka najprawdopodobniej dlatego, że Niniwa była stolicą państwa asyryjskiego, państwa, które zrobiło krzywdę trochę Żydom, uprowadziło ich do niewoli. I tak naprawdę nie chce głosić Jonasz tam miłosierdzia, bo boi się, że nie chce głosić, wzywać do nawrócenia, bo wie, że Pan Bóg jest miłosierny, jeszcze im wybaczy, a on nie chce, żeby im wybaczył, tylko żeby ich ukarał. Tak jakby u nas kogoś posłać do Berlina w 1945 roku i mówić, jeśli się nie nawrócicie, to zginiecie. No raczej może byśmy nie chcieli pójść, no bo balibyśmy się, że Pan Bóg, znając ich, im wybaczy, nie da im żadnej kary, a przecież za to, co zrobili, to naprawdę powinni zostać ukarani. Więc do końca motywów nie znamy, dlaczego Jonasz ucieka, ale coś w tym może być. Jakiś taki opór. Tylko co się dzieje, kiedy Jonasz ucieka od woli Bożej? Otóż płaci za to więcej, niż gdyby Panu Bogu po prostu był wierny. Z Jerozolimy czy z Ziemi Świętej do Niniwy plus minus dzisiaj jest 1000-1100 km pieszo. Tarszisz, nie wiemy do końca, gdzie ono jest, ale zakładając, że ono jest w Hiszpanii, tak jak się najczęściej mówi, to mamy 3, a może nawet 4 razy dłuższą drogę. I jeszcze za tą drogę trzeba zapłacić. Uiścił opłatę w porcie, wsiadł na statek i ucieka od Pana Boga. To opowiadanie jest takie bardzo mądre, bo pokazuje, że jak uciekasz od woli Bożej, to za to zapłacisz, a i tak prędzej czy później będziesz musiał zrobić to, co Pan Bóg każe. Pokazuje, że nasze ludzkie myślenie i nasze ludzkie decyzje, które nie idą po stronie Pana Boga, tak naprawdę obrócą się kiedyś przeciwko nam. Człowiek płaci zazwyczaj najwięcej nie za to, że jest wierny Panu Bogu, nie za to, że musi wykonywać to, co mu się nie podoba, ale najwięcej płaci za to, że Panu Bogu wierny nie jest. Psalm, czasem się tak zdarza, jest wzięty nie tyle z Księgi Psalmów, co z tej samej Księgi Jonasza. Jest fragmentem modlitwy Jonasza, którą on wypowiada, czy którą wkładamy jego usta, modlitwy, którą miał się modlić w brzuchu tej wielkiej ryby. I bardzo piękna jest ta modlitwa, bo ona tak naprawdę kończy pierwszą część Jonasza. Pierwsza część Jonasza, pierwsze dwa rozdziały, to jest właśnie próba ucieczki Jonasza od Pana Boga, od Jego woli, a potem po tej modlitwie następuje cud, ryba wyrzuca Jonasza i zaczyna się druga część, że Jonasz już idzie w stronę Niniwy i wypełnia swoje zadanie. Modlitwa ma tu funkcję takiego przejścia, takiego pomostu między tym, że ja nie chcę pełnić wolę Bożą, do tego, że ja tę wolę Pana Boga jednak pełnić będę.
Owszem, swoją rolę odgrywa również nieszczęście, ale to, co ważne jest, żeby sobie uświadomić, że kiedy jest mi źle, kiedy jestem nieszczęśliwy, albo kiedy jest mi bardzo trudno z wypełnieniem woli Bożej, to po prostu, żeby się modlić, żeby się dużo więcej modlić, żeby prosić Pana Boga o pomoc, bo modlitwa może być tym środkiem, może być tym uspokojeniem, może być tym światłem, które pozwala mi przejść z takiego mojego buntowania się przeciwko Panu Bogu do zaakceptowania tego, co Pan Bóg ode mnie chce. O woli Bożej mówi też Ewangelia. Pyta jakiś uczony w prawie Jezusa, jak ma osiągnąć życie wieczne. Jezus mówi, co czytasz w prawie? I ten odpowiada, będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem i bliźniego swego jak siebie samego. I wtedy Jezus mówi do niego, to czyń, a będziesz żył. Dobrze powiedziałeś. Co zrobić, żeby osiągnąć życie wieczne? Co zrobić, żeby prawdziwie żyć? Trzeba po prostu kochać. Życie zaczyna się tam, gdzie jest miłość. Życie zaczyna się tam, gdzie jest miłość Boga, gdzie jest miłość bliźniego. I potem ta opowieść, przypowieść o miłosiernym Samarytaninie tylko uświadamia, że nawet człowiek, który jest innej rasy, czy innej, byśmy powiedzieli, narodowości, człowiek czy innej religii, nawet człowiek, który pochodzi z jakichś plemion, czy narodów, które są ze sobą wrogie, to może kochać. Może kochać. Miłość nie zna granic. Możesz kochać każdego. Każdy może być dla ciebie twoim bliźnim. Nie bój się. Nie bój się, kto jest twoim bliźnim. Pamiętaj tylko jednym, że to właśnie miłość, miłość Pana Boga i drugiego człowieka da ci życie. Nic tak nie ożywia człowieka, nic nie daje tyle energii, nic nie daje tyle światła i nic też nie sprawia tyle radości, co miłość. Miłość Boga i miłość bliźniego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.